Ja nazywam się Dawid Augustyn i witam Cię serdecznie na kanale F X MAG. Jak co tydzień zajmiemy się rynkami finansowymi. Na początek zawsze indeksy, waluty, surowce. O godzinie ósmej czterdzieści na tapet bierzemy kryptowaluty i kilka minut po godzinie dziewiątej analiza polskiego rynku akcyjnego. Piąteczka dla tych, którzy ten poranek spędzą razem ze mną, no ale też witam tych, którzy po prostu odtworzą i przygotują się do tego tygodnia trochę później. Jeżeli masz jakiś fajny pomysł na transakcję, widzisz jakiś fajny sygnał, komunikat, czy to fundamentalny, czy to techniczny, to koniecznie napisz na czacie bądź w komentarzu po tym live'ie, bo standardowo nagranie z tego spotkania będą, nagrania z tych spotkań będą oczywiście dostępne. A my zacznijmy od kalendarza ekonomicznego i później przejdziemy do tego giełdowego pociągu, który zaczyna nabierać rozpędu, bo no rzeczywiście jak patrzymy na takie indeksy jak Nasdaq czy S and P pięćset, to można tylko powtarzać jak mantrę, że trend jest naszym przyjacielem. Serdecznie zapraszam do materiału, więc przechodzimy. Przechodzimy i zacznijmy od kalendarza ekonomicznego, jak on, jak on się prezentuje w tym tygodniu. Ubiegły tydzień ten, tą zmienność nam podbił, ale mieliśmy sporo danych przede wszystkim z amerykańskiego rynku pracy, w tym te najważniejsze, czyli non-farm payrolls, które nas pozytywnie zaskoczyły. Jeżeli chodzi natomiast o ten tydzień, to to jest tydzień głównie P M I-ów, czyli poniedziałek dziesiąta trzydzieści poznamy P M I dla usług w Wielkiej Brytanii, P M I dla usług w Hiszpanii, w strefie euro i to będą w zasadzie te najważniejsze dane, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję. Jeżeli popatrzymy na sesję wtorkową, to mamy I S M o godzinie szesnastej i indeks aktywności biznesowej z uwzględnieniem czerwca i to będą wydarzenia zdecydowanie najważniejsze, jeżeli chodzi o rynki w takiej szerszej perspektywie. Natomiast jeżeli ktoś handluje na bardziej lokalnych parach walutowych, na przykład, na przykład na węgierskim forincie, no to poznamy tutaj takie dane jak na przykład sprzedaż detaliczna w ujęciu rocznym i jeszcze jesteśmy w tym okresie, gdzie procentowo mamy bardzo duże odstępstwa od tych zwykłych, przeciętnych danych, przez oczywiście pandemię, bo widzimy, że tutaj mamy prognozy przekraczające dziesięć procent w ujęciu rocznym. Jeszcze nadrabiamy, nadrabiamy temat lockdownów, więc nie ma co się tutaj zbyt cieszyć tego typu informacjami. We wtorkowy poranek, jeszcze godzina szósta trzydzieści, poznamy decyzję R B A w sprawie stóp procentowych, jeżeli chodzi o Australię, i jeżeli popatrzymy na wagę banku centralnego, to z pewnością bank centralny czy system rezerwy federalnej, ale australijski jak najbardziej mieści się w tych największych i najistotniejszych bankach centralnych. Ostatnio mówiło się o tym, że szybciej niż oczekiwał tego rynek mogą mieć miejsce podwyżki stóp procentowych, ale w niektórych krajach inflacja nam zaczęła hamować, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w przypadku Australii. Środa, środa z tych danych najważniejszych produkcja przemysłowa, ale to u naszych południowych sąsiadów, natomiast z ważniejszych zmiana zapasów ropy naftowej i godzina dwudziesta, to jest najważniejsze wydarzenie tego tygodnia, więc protokół z posiedzenia Komitetu Otwartego Rynku i tutaj możemy się dowiedzieć trochę więcej rzeczy na temat polityki monetarnej i układu sił, jaki aktualnie jest w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o podwyżkę i obniżkę stóp procentowych. Jeżeli chodzi o sesję czwartkową, to w Polsce poznamy stopę, stopę referencyjną oczywiście za lipiec i tutaj oczekiwania są takie, że pozostanie na niezmienionym poziomie. Zresztą już dyskontowaliśmy tą, ten brak podwyżki w ubiegłym bądź dwa tygodnie temu, kiedy okazało się, że inflacja w Polsce zaczyna hamować. Była zdecydowanie poniżej prognozy, prognoza wynosiła cztery przecinek sześć, odczyt wyniósł, wyniósł w okolicach bodajże cztery przecinek cztery i to hamowanie inflacji oczywiście zmniejsza delikatnie presję na banku, na, na Radzie Polityki Pieniężnej, no więc zobaczymy, czy rzeczywiście tak, tak będzie ta sytuacja wyglądała. Każdy inny scenariusz może wywołać zamieszanie, najpierw oczywiście na parach z polskim złotym, a później na, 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 również na warszawskiej giełdzie to się może nam wszystko rozlać. Inflacja, jak popatrzymy na przykład na Węgrów, no to tutaj godzina dziewiąta i ta inflacja, bo Węgrzy nas przebili, jeżeli chodzi o inflację, pięć i jedna dziesiąta procent, tyle wynosiła wartość poprzednia, natomiast teraz ta inflacja ma wynieść pięć procent, więc ciężko powiedzieć o tym, że ona hamuje, ona cały czas jest tutaj wysoka. O trzynastej trzydzieści protokół z posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego, czyli coś, co publikuje F O M C o godzinie dwudziestej dzień wcześniej.
Natomiast szesnasta trzydzieści, rozpoczęcie sesji w Stanach, poznamy wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, zmiany zapasów ropy i na tym sesję czwartkową skończymy. Piątek danych ważnych już tak wiele nie ma. Inflacja C P I w Chinach za czerwiec i tu widzimy, że jeżeli chodzi o prognozę, to ona powinna nam się delikatnie podnieść, bo do poziomu jeden i cztery dziesiąte procent to z pewnością odczyt, który z pocałowaniem ręki wzięlibyśmy aktualnie w Polsce, przynajmniej te osoby, które jakiekolwiek oszczędności mają, bo, bo wygląda to po prostu przyzwoicie. Następnie poznamy o godzinie ósmej paczkę danych z Wielkiej Brytanii, takie jak oczywiście P K B, produkcja przemysłowa i bilans handlu zagranicznego, bo w Wielkiej Brytanii te dane zwykle już w takiej paczce właśnie danych są publikowane. I o godzinie dwunastej konferencja prasowa pana Baileya, czyli szefa Bank of England. Sesję zakończymy nietypowo, jeżeli chodzi o kalendarz ekonomiczny, bo już o godzinie czternastej trzydzieści, co oznacza, że istotnych danych ze Stanów Zjednoczonych w piątek mieć nie będziemy, a te ostatnie dane to zmiana zatrudnienia w Kanadzie. Czyli zobaczymy, jak ewentualnie będzie się to, jak, jakie ewentualnie odzwierciedlenie będzie to miało na sytuacji kanadyjskiego dolara. Przechodzimy do wykresów. Zaczynamy od, od amerykańskiego Nasdaqa, czyli spółki, spółki technologiczne, czternaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt punktów. To jest pułap, na którym się aktualnie znajdujemy. Poprzedni wierzchołek został poprawiony o ponad cztery procent, więc z tej perspektywy, z perspektywy całego trendu już kilkunastomiesięcznego możemy mówić o tym, że te wzrosty są naprawdę spore, bo od ostatniej głębokiej korekty kurs nam wzrósł o sześćdziesiąt pięć procent, natomiast od tego dołka pandemicznego kurs indeksu Nasdaq wzrósł nam już o sto dwadzieścia, o sto dwadzieścia procent i cały czas nam rośnie. Wojtek napisał o tym, że Nasdaq na pozycję krótką. Ja absolutnie te, tego typu pozycji nie łapię. Może na jakichś niższych interwałach rzeczywiście te sygnały do pojawienia się okazji do zajmowania pozycji krótkich się, się pojawiają, natomiast dla mnie dopiero takim sygnałem, gdzie spekulacyjnie można by się pokusić o short taki w ujęciu co najmniej kilkusesyjnym, to jest zanegowanie piątkowej bardzo ładnej świecy wzrostowej, czyli dopiero zanegowanie poziomu czternastu tysięcy pięciuset dwudziestu siedmiu punktów. No ale pytanie też, jak ta sesja będzie przebiegała. Na razie zaczynamy delikatnymi spadkami.
Ale te delikatne spadki w żaden sposób nas niepokoić nie powinny. Wcześniej mieliśmy do czynienia z sytuacją klina, czyli takiej najpopularniejszej formacji cenowej, której sprawdzalność no, pozostawia wiele do życzenia i z tego klina mamy przyspieszenie, co oznacza, że on jest tutaj już nie jest w grze, jeżeli chodzi o układ techniczny, a istotnym poziomem wsparcia dla rynku byłyby okolice czternastu tysięcy pięćdziesięciu punktów. Pytanie natomiast, czy rzeczywiście jest sens próbować zajmować pozycje krótkie na tego typu rynku. Jeżeli chodzi o może nie bliźniaczy, ale indeks, który, któremu, który nie ustępuje Nasdaqowi, czyli indeks S and P pięćset, tutaj mamy cztery tysiące trzysta trzydzieści cztery punkty. No i od lokalnego dołka poprawiony został poziom tego indeksu, no w zasadzie o okrągłe, o okrągłe sto procent. To jest sporo, to naprawdę jest, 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 jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj też mieliśmy klina zwyżkującego i też mieliśmy przyspieszenie z tego układu cenowego, podobnie jak w przypadku indeksu Nasdaq. Zanegowanie świecy piątkowej byłoby takim pierwszym, pierwszym zwiastunem, że wchodzimy co najwyżej w okres korekty, bo jeszcze o odwróceniu tendencji mowy być, mowy być nie może, te sygnały powinny być po prostu mocniejsze. Niemiecki DAX ubiegły tydzień już nie był tak udany, tak kolorowy jak w przypadku amerykańskich indeksów, więc patrząc z perspektywy tego indeksu, to tak naprawdę szybciej i możliwe, że w tym tygodniu pokuszę się o próbę shorta na DAXie niż na Nasdaqu. Już nawet przejście poniżej i zejście poniżej piętnastu tysięcy czterystu czterdziestu punktów czysto technicznie byłoby sygnałem takim spekulacyjnym do zajęcia pozycji krótkich z zasięgiem co najmniej w okolice poprzedniego dołka cenowego, czyli czternastu tysięcy osiemset, osiemset pięćdziesiąt. Nikodem pisze o tym, że wychodzi, że korekta by się przydała, tyle, że dużo ludzi na to czeka, więc może jej nie być. No i tak bardzo często z tymi oczekiwaniami jest, dlatego ten tytuł live'a, czy załapaliśmy się na giełdowy pociąg, bo, bo, bo ta fala ostatnia wzrostowa, w zasadzie większość osób, które się na polskim rynku wypowiadało w ostatnim czasie, to to, że powinna być jakaś lokalna korekta. My o tej lokalnej korekcie mówiliśmy dwa czy bodajże trzy tygodnie temu, ale nic takiego nie miało miejsca.
nie miało miejsca, więc z tym może być sytuacja trochę, ale jednak problematyczna. Z tym, czy się oczywiście te korekty, te korekty głębsze pojawią. Ja tutaj zostawię pewnie sell stopa i zobaczę, czy mi rynek po prostu do tego poziomu cenowego dojdzie, czy nie. Jeżeli nie dojdzie, to się nic nie stanie, a jeżeli dojdzie, to po prostu wskoczę w jakąś spekulacyjną pozycję krótką, ale trzeba pamiętać o tym, że jednak w średnim terminie te najważniejsze indeksy są cały czas w gazie i powinny być w gazie do momentu, w którym polityka monetarna nie będzie się chociaż delikatnie zmieniała, albo inflacja mocniej zaczęła hamować. Jeżeli chodzi o nasz indeks warszawski WIG dwadzieścia, to w przypadku WIG-u mamy A T H, mamy najwyższy odczyt, natomiast w WIG-u dwadzieścia pojawiła się lokalna konsolka. I ta konsolka wygląda dosyć obiecująco. No zobaczymy, czy poziom dwa tysiące sto pięćdziesiąt dziewięć punktów wytrzyma, bo to jest pułap najbliższego lokalnego wsparcia dla tego indeksu. Kursy walutowe z polskim złotym. Zgodnie z oczekiwaniami ubiegły tydzień przyniósł nam delikatną, delikatne cofnięcie w połączeniu z lokalną konsolidacją, bo tak to wyglądało na sesji czwartkowej i sesji piątkowej. Poniedziałek na ten moment przynosi nam niewielkie osłabienie złotego, natomiast moim zdaniem tutaj jednak jest dalej większa presja do tego, żeby się nam złoty osłabiał, aniżeli umacniał. I o ile w tym tygodniu może być ciężko z takim czynnikiem, który ten ruch by nam wywołał, o tyle w ujęciu średnioterminowym jestem trochę bardziej spokojny, że rzeczywiście te wzrosty mogą tutaj mieć, mieć miejsce. Na pewno pomogłyby jakieś prognozy dotyczące inflacji za, za miesiąc lipiec, bo to by oczywiście stonowały nas, stonowało nastroje co do przechodzenia na stronę polityki bardziej restrykcyjnej, czyli bardziej jastrzębiej. cztery złote pięćdziesiąt jeden groszy tyle płacimy za, za jedno euro, jeżeli chodzi o rynek walutowy aktualnie. No i to jest taki konsensus rynkowy, który jest utrzymywany praktycznie od maja dwa tysiące dwudziestego. Korelacja jest bardzo wysoka, jeżeli chodzi o dolara, no i oczywiście euro do złotego, więc spodziewam się mniej więcej podobnego scenariusza, czyli od cztery pięćdziesiąt w górę możemy zacząć, zacząć się umacniać. Jeżeli popatrzymy na brytyjskiego funta, to tutaj ta dynamika może być największa, pięć złotych i dwadzieścia sześć groszy to jest aktualny kurs funta względem złotego. No i zobaczymy, czy tutaj będziemy mieć taką otwartą drogę. No najbliższy poziom oporu to jest pięć złotych i trzydzieści trzy grosze. Czy uda się do tego poziomu dojść? No najważniejsza kwestia leży już tak naprawdę po stronie danych makroekonomicznych, których w tym tygodniu jakoś wiele nie będzie. Tak naprawdę, tak naprawdę no tutaj może w okolicach czwartku jakiś impuls na tym rynku się pojawi. Natomiast w przypadku par walutowych to chyba każdy z nas nie spodziewa się nagle tej kosmicznie wielkiej zmienności. Patrzmy na sytuację najważniejszej pary walutowej, czyli euro do dolara. jeden osiemnaście to jest aktualny poziom cenowy. Tutaj ta korekta przybrała dosyć istotną, istotną dynamikę. Ta korekta dotycząca umacniania się dolara to jest oczywiście wynikiem poprzedniego posiedzenia Komitetu Otwartego Rynku i informacji o tym, że podwyżki stóp procentowych mogą mieć miejsce nawet w takim dla powiedzmy czarnym scenariuszu, chociaż dla mnie podwyżka stóp procentowych czarnym scenariuszem nie jest, ale dla, nie wiem, kredytobiorców takim scenariuszem mogłaby być, to mogłaby mieć miejsce nawet w tym roku i tutaj ta reakcja rynku na tego typu informację fundamentalną nie powinna dziwić. W przypadku E T K jesteśmy na takiej ładnej linii, którą rynek powinien bronić. Dlatego tak ważne jest nawet nie śledzenie samych informacji na temat stóp procentowych, co inflacji, na podstawie której te decyzje mogą być, mogą być podejmowane, więc ten impact może się nam delikatnie pod kątem kalendarza ekonomicznego i wagi poszczególnych informacji delikatnie przesunąć bardziej w, na, na, na tą stronę inflacyjną. Natomiast tutaj zobaczymy, bo z, z drugiej strony mamy do czynienia z rysowaniem się takiego trójkąta symetrycznego. Z niego moglibyśmy się wybić. Uważam, że jest do tego przestrzeń, do tego, żeby się z tego trójkąta wybić, ale pod jednym warunkiem, że inflacja w Stanach Zjednoczonych wróci do poziomów sprzed pandemii, czyli z końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy uważam, że rzeczywiście będzie to możliwe. To nie jest niemożliwa sytuacja, ale na ten moment wygląda ona jednak mimo wszystko na dosyć trudną i dosyć ciężką do zrealizowania. Kabel, czyli para, o którą Wojtek poprosił, zaraz sobie zobaczymy na nią w ujęciu trochę bardziej średnioterminowym. Fala oczywiście umacniania się dolara w ostatnim czasie jest taka sama, takie samo podłoże jak w przypadku E T K. Dla funta Poziomem wsparcia jest poziom jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt cztery. No i zobaczymy, czy ta dynamika, czy tą dynamikę uda się utrzymać. W tym tygodniu w przypadku Wielkiej Brytanii poznamy sporo danych. Poznamy między innymi P K B, produkcję przemysłową, konferencja prasowa pana Baileya, czyli szefa Bank of England. Tych danych trochę będzie. Pytanie, jak one się przełożą oczywiście na sytuację brytyjskiego funta. Ja jestem bardziej skłonny uwierzyć, że spróbujemy zaatakować jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt trzy niż to, że już od razu się od tego poziomu odbijemy. Natomiast z pewnością trzeba by było przeanalizować tą sytuację też z perspektywy, z perspektywy niższego, niższego interwału. Zobaczmy metale szlachetne, które oczywiście są tutaj nam mocno skorelowane. tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć dolarów, tyle aktualnie za uncję złota płacimy i wytrzymał ten poziom z najwyższy pułap z podwójnego wierzchołka. I to może być oznaka tego, że budujemy tutaj, no i właśnie, pytanie, jak to dokładnie policzyć. Powinniśmy pewnie policzyć pierwsza fala, druga fala, trzecia, czwarta korekcyjna, no i piąta powinna nam wynieść, wynieść ten kurs złota powyżej tysiąca dziewięciuset piętnastu dolarów. Jeżeli ta presja, jeżeli ta presja w stosunku do podwyższenia stóp procentowych będzie nam malała, no to rzeczywiście te perspektywy do tego, żeby złoto wyceniane w amerykańskim dolarze nam się, nam się e, zaczęło tutaj ładnie umacniać, bo jednak mimo wszystko cały czas jesteśmy w tendencji wzrostowej, która nam się wykrystalizowała w dwa tysiące dziewiętnastym, ale okazało się, że lokalny, lokalny dołek powstał nam w dwa tysiące piętnastym. To jest sześćdziesiąt siedem, w najlepszym punkcie dziewięćdziesiąt cztery procent, jeżeli chodzi o falę wzrostową. Mamy też jeszcze oczywiście srebro, srebro, które lepiej wygląda niż złoto, bo ta korekta rzeczywiście tak dotkliwa, jak w przypadku złota nie była. Mamy obronioną tą dolną linię, więc cały czas w grze jest potencjał do pojawienia się tego trójkąta zwyżkującego, czyli dla mnie w zasadzie najlepszego układu technicznego, czy to trójkąt zwyżkujący, czy zniżkujący, w związku z tym, z tym horyzontalnym ograniczeniem z góry bądź z dołu, w zależności od tym, o którym trójkącie mówimy. To jest taki chyba najlepszy układ techniczny, który na rynku może nam się pojawić. Natomiast w związku z tym, że jesteśmy dopiero w okolicach dwudziestu sześciu dolarów za uncję srebra, no to przyjdzie nam sporo poczekać do tego wybicia. Chociaż miał, życzę sobie, żeby to było szybciej, natomiast ta cierpliwość w inwestowaniu jednak nam się przydaje. Zobaczmy, jak prezentują się ceny za baryłkę ropy. siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt siedem dolarów, tyle aktualnie za baryłkę płacimy. Jeżeli popatrzymy na takie informacje, jak chociażby jak kształtuje się aktualny popyt oraz jak kształtuje się aktualna podaż za baryłkę, to tak naprawdę ten popyt i podaż nam się mniej więcej równoważą w okolicach między czterdzieści a czterdzieści pięć dolarów za baryłkę. No ale na rynku ropy naftowej każdy z nas wie, że działa coś takiego jak kartel OPEC, czyli nic innego jak działania, które na poziomie przedsiębiorcy są absolutnie zakazane, nielegalne, to są, to jest, to jest nieuczciwa konkurencja. Natomiast z poziomu państw, no to to już jest zupełnie coś innego, bo to już możemy nazywać optymalizacją i tak dalej. Ja, ja oczywiście mówię to z przekąsem, bo e, znaczy rozumiem, dlaczego to tak się odbywa, bo jednak mimo wszystko, jeżeli chodzi o ropę naftową, to ona jest sprzedawana i kupowana za dolary i Stanom Zjednoczonym po to, żeby utrzymać status amerykańskiej waluty. Po prostu ta wycena w amerykańskim dolarze jest, jest, jest korzystna. No i dlatego mamy też taką chyba cichą zgodę na to, żeby ten rynek w taki właśnie sposób się prezentował, co oczywiście odbija się tak naprawdę na sytuacji importerów mniejszych państw, czy mniej znaczących państw, takich jak chociażby, jak chociażby Polska. No i za taką baryłkę aktualnie płacimy siedemdziesiąt sześć dolarów, zmierzamy spokojnie w okolice osiemdziesięciu dolarów. Tutaj widać, że kartel bardzo rozważnie podejmuje decyzje dotyczące cięć, w, cięć ograniczeń podaży, czyli, czyli po prostu delikatnie ta podaż jest zwiększana, ale tak, żeby nie zaszkodzić tej widocznej na tym wykresie dynamice, która zmierzamy oczywiście do osiemdziesięciu dolarów za baryłkę. Ja nie chcę mówić, że osiągniemy pułap stu dolarów za baryłkę, bo do tego jeszcze, jeszcze spore, no spora droga. Natomiast wydaje się, że pod koniec, pod koniec trzeciego kwartału w tych okolicach osiemdziesięciu sześciu dolarów za baryłkę ten kurs może się absolutnie absolutnie może się kształtować. No i produkty rolne jeszcze zobaczmy sobie. Gdy popatrzymy na produkty rolne, no to tutaj też mamy kilka takich zjawisk monopolistycznych i takich, które absolutnie sytuacji nie sprzyjają, jeżeli chodzi o oczywiście konsumenta. Natomiast jeżeli już chodzi o samo zachowanie, no to mieliśmy oczywiście do czynienia z rolowaniem i o tym, po tym rolowaniu i w związku z tym bardzo dynamicznym przeskokiem w dół, luką cenową na poziomie szesnastu procent, mamy to odreagowanie i tutaj moim zdaniem są to raczej sygnały do tego, że w ujęciu tygodniowym, tudzież miesięcznym może być kontynuacja fali wzrostowej, tym bardziej, że pod kątem fundamentalnym, jeżeli chodzi o rynek kukurydzy, to tutaj absolutnie nie mamy pozytywnych informacji. Z plonami może być problem, więc ta sytuacja nie jest uzasadniona, te wzrosty nie są uzasadnione tylko i wyłącznie sytuacją pandemiczną i że po prostu mamy inflację i ceny rosną, ale ma ono oczywiście też podłoże fundamentalne, stąd na rynku kukurydzy obserwowaliśmy tak mocną falę, która na innych produktach rolnych tak wielkiej i dynamicznej postaci nie przybrała. Zobaczmy sobie jeszcze kawę. Gdy popatrzymy na kawę, no to mamy teraz delikatny zjazd w dół, ale najważniejsze z perspektywy oczywiście utrzymania tej tendencji wzrostowej byłoby to, żeby kawa się zaczęła nam w tych okolicach konsolidować, bo co do tego, że raczej ten trend się nam odwrócił i tutaj będziemy budować jeszcze mimo wszystko falę wzrostową, wydaje się, że mamy przesądzone to wybicie z trójkąta, najpierw symetrycznego, później zwyżkującego. To były, to są przynajmniej techniczne sygnały, może nie tyle jakoś piękne sygnały fundamentalne, ale sygnały, ładne sygnały techniczne co do tego, że tu już te najniższe poziomy cenowe w przypadku tego rynku kawy mamy mimo wszystko, mamy mimo wszystko za sobą. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten tydzień, o te najważniejsze wydarzenia. W tym tygodniu kończy się euro. Euro, czyli mam na myśli oczywiście Mistrzostwa Europy, więc pamiętajcie o kodzie rabatowym, który ważny jest do końca mistrzostw, czyli do meczu finałowego. Kod rabatowy to euro do wykorzystania w naszym sklepie. Ja tutaj mam przy sobie tylko stare wydanie, ale to nowe wydanie już odebraliśmy z drukarni. Dzisiaj leci ono do prenumeratorów.
Na magazyn, na Akademię Inwestora aż trzydzieści procent do końca Mistrzostw Europy. To tyle ode mnie. Robimy sobie kilka minut przerwy i o godzinie ósmej czterdzieści pięć zaczniemy analizę rynku kryptowalut, a o godzinie dziewiątej dziesięć zaczniemy analizę polskiego rynku akcji. Pamiętaj oczywiście, jeżeli nie byłeś na tym live'ie, że w komentarzu możesz podrzucić swoją analizę, swoje oczekiwania, swoje jakieś pozycje i koncepcje, bo może się okazać, że też nie jednemu z nas pomożesz. A dla tych, z którymi się już nie słyszę, oczywiście udanych inwestycji i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.